Dobra, a więc cześć, siemanko, witajcie, to jest kolejny odcinek z farminga na moim kanale. Seria Postępowe Gospodarstwo Rolne. W dzisiejszym odcinku będzie talerzowanie 40, a więc nie przedłużając, wsiadamy. Odpalamy 40, a muszę sobie połowa ustawić. 50. O. Tu jest, o, nie, no dobra, tu też ustawię. 50. Okej. No, paliwa nie wiem, czy wystarczy. Jak coś, to się na stację podjedzie. No i tak, dzisiaj talerzowanie. Nowym nabytkiem w sumie. Bo jeszcze ta talerzówka nie była u mnie testowana. Była kupiona na wiosnę teraz. Ale jeszcze wtedy nie nagrywałem. Ale była już zakupiona, ale nie wiem, czy sobie poradzi. Powinna, tak szczerze. To nie jest jakoś dużo. Widziałem po PGR-ach takie ciągali, to tutaj by nie pociągali. Musi iść. Co tutaj pojedziemy? O. Tutaj szklarnię już. No, dobra, żeby szklarnię ściągnąć. Szklarnie sobie działają. A, i tak. Ogłoszenie parafialne. Czyli prawdopodobnie w niedługim czasie po majówce gdzieś postaram się kupić nowy mikrofon. Bo wiem, że no słabo mnie słychać. Takie szumy są kierownicy słychać. No i postaram się ten, żeby nowy mikrofon się pojawił. O, tutaj widać już belki. Tak, aby trochę poodrzucałem. Miałem zbierać, ale no deszcz, nie powiem, lekko deszcz pokropił. No i trochę tak leży, żeby przeschły. Staram się później je zebrać, jak czas będzie. No i co? Tutaj zaczynam sobie działać. Patrzę od innej strony pola. Teraz nie wiem, czy pierw to robić i na końcu ten Dobra. To będzie się myśleć. No talerze płaskie, a więc bez problemu powinno iść. 11, 11. Ciężko ma. Może mniejszy trochę bieg. Ma po prostu takie obroty. No trudno. Może tu trochę bliżej trzeba.
Teraz to tak, ale chyba będę na polowych tu robił. <clears throat> Pod górki może mieć ciężko. Oj, takie 8 na godzinę gdzieś. Wiem, powinno być prędkość do talerzowania, no ale... No nie idzie, no. Co mówić. Nie mam co się tłumaczyć, no widać. Nie wiem, czy nie będę na odcinku, czy nie stalerzuję, aby tego dołu. Albo na szosowe. 7. No na szosowych, no 5 idzie, ale no to ja tak to będę to <clears throat> wieki to będę robił. Albo z jednej strony, <clears throat> czyli tak, zawijać, później do drugiej. Nieraz tu się tak orało. Powiem, że nie, ale to już kurde, to nie te chyba lata, żeby tak robić. Tak mi się wydaje. No tylko trzeba praktycznie, że po tym jechać. No, tak naprawdę to on powinien 14 na godzinę z tym jechać. I wtedy to miesza ładnie. No tak, to no jest to coś tam wymieszane, ale to jest taka kicha, że nawet na równym ma ciężko. Więc no jak najszybciej, no nowy ciągnik musi być. Bo już tam pieniądze są przelane z tego dofinansowania. No nie miałem w ogóle ich na koncie, a więc no nie widzieliście. A więc prawdopodobnie w jednym z następnych odcinków będzie no już nowy nabytek chyba. Czwóreczko, o. No i no trudno, no wiem, to nie wygląda jakoś ładnie, no ale tak trzeba po prostu. Wyrobię może to, ten poprzeczniak tutaj, o, tego dołu. Tam to już się, a w sumie tam mogę przejechać. Może z tamtej strony przejadę. Tu jest mniejszy skłon, tu jest mniejszy. Tu powinny dać sobie w miarę radę. Jak tako. Te 11, 8 z tamtej strony. Ale no już jest lepiej na pewno.
Na pewno już jest lepiej. Ale to już jest katowanie. Katowanie. To już wolę na polowych jechać. Te lepsze obroty, żeby były. No ale by były chociaż. A tak to nie ma wcale. Niestety. Takie życie. Czyli zawracamy. A i tak. Władek jeszcze u mnie stoi. Jeszcze nie wyjechał ode mnie. Bo po prostu się laweta popsuła. I nie wiem, czy po prostu kierownik warsztatu nie przyjedzie swoją lawetą. Czy jakoś tak się zrobi. I no wtedy chyba, że tak. No bo chciałem, żeby kolega tu wyszło taniej. A tak to no bywa. Nie ma co gadać, no bywa, takie życie. O, tutaj już wjeżdżamy. Brzegu, o. O. Na polowych. Tutaj powinno już lepiej trochę iść. I szosowe trójeczki. No i tutaj na szosowych trójeczce w sumie na polowych powinno iść. No, nie wiem, czy chyba będę z jednym. Albo będę na autostradowych będę tu wjeżdżał, zjeżdżał. Bo to już dłużej jeszcze mi tak zajmie niż to warto. A robota tak i tak musi być zrobiona. A tak będzie no lepiej doprawione nawet. I będzie lepiej doprawione, to będzie no ładnie wyglądać ogólnie. <clears throat> Nie zauważyłem, o której zacząłem nagrywać. Ale z 5 minut odcinka już pewnie jest. A więc kurde. Ale to będzie nierealnie wygląda. Chciałem jeszcze dzisiaj to obronować. Bo rzepak. Znaczy nie rzepak, tylko zbożu trzeba już siać powoli. Więc już bym chciał tu zaczynać. Bo tu jeszcze nie uprawione. A tu gdzie zaorane chcę po prostu zaraz no już siać. A w nieuprawione nie będę wjeżdżał.
Tak, 40 sobie będzie pyrkać pewnie. <clears throat> O, przepraszam. Sorki. <clears throat> Dobra, 40 tutaj. To już będzie. No tak się robiło, to powiem, że nie. Nie z talerzówką, tylko z pługiem. No ale takie życie, no kurde. No nie pomyślałbym. Nie pomyślałbym, że to tak wyjdzie. Ale prawdopodobnie rok na tej części, gdzie teraz talerzuję, będą zasadzone ziemniaki. Tu w sumie tak będę robił, o. Wtedy to się zrobi poprzeczniakiem. O, widziałeś? Tak będę robił. Wtedy ta część będzie no, ziemniaków po prostu zasadzona. <clears throat> Wtedy poprzecznik tamta zostanie. Zboże czy coś. Tutaj podnosimy już. O, panie, podnoś. Też te maszyny do roboty, te ciągniki, wszystko, ale wszystko koszta. Teraz chcę ten nowy ciągnik kupić i... No i widać, jak to wygląda po prostu. Wszystko się liczy, każdą złotówkę tak naprawdę. <clears throat> Ale też w sumie nie wiem, czy dzisiaj jeszcze nie ten. Na testy miał do sąsiada przyjść ciągnik. Jeden taki fajny. Może pożyczę go w późniejszej części odcinka, więc zostańcie do końca, żeby nie przegapić, co będzie się działo na serii. O, będzie fajny ciągniczek. Będzie fajny. Fajny, fajny. No i nowoczesny, nówka. Chyba z jesieni tamtej. On jest no już kurde taki. Pyk, pyk. No i to tak, jak tutaj zatalerzuję tę część, tutaj gdzie będzie pod ziemniaki robione, no to wtedy odpinam tu talerzówkę. Nie będę już jej zapinał. Jadę, ubronuję tą część, ubronuję, zabronuję, to będzie fajnie już wyglądać. Ubronowane. Reszty nie robię od tego.
No, jeszcze będę musiał zatankować. Zatankować jeszcze będę musiał. 40. O, jedź, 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 jedź. Jedź, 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 malina. Firmowe paliwo. No, jeszcze tak z 10 minut do tej 18 postaram się jeszcze nagrać. Później zaraz <clears throat> przerzucam się. To będzie mi się wrzucać. Bo rzucam tam parę rzeczy, tam napis. Takie ten. A, i jeszcze prawdopodobnie będę jakieś intro nagrywał. Chciał nagrać. Nie wiem, czy mi wyjdzie, czy nie. Ale postaram się, żeby wyszło. Intro. To już będzie tak fajnie wyglądało ogółem całe te. Kurde, patrzę na to, bo jest w realu 17 w farmingu i tak się mylę. <laughs> Ale dobra. Jeszcze tutaj to zrobimy. No 10 minut tutaj to tam mam jakieś przejazdy, ale no, powoli, no powoli to trzeba robić, nie powiem, że nie. Ale jak będzie no już ten nowy ciągnik, to już talerzówka będzie mała. Nie no, chyba nie będzie tak źle. Chyba nie będzie tak źle, panie. Oby, oby, oby nie było tak źle. Będzie dobrze. Żeby wyrównać, jak się można. No i być może w piątek, już jest coraz bliżej ten termin wiadomy, że no może być u mnie to sianie kukurydzy, siewy. A więc zapraszam. Może jak się wyrobię, piątek już może być film z tej akcji, ale albo w niedzielę. W zależności ile ujęć będzie i czy kierowca się w ogóle zgodzi nagrywać. Tego też jeszcze nie wiem. Nie pytałem. Ale chyba powinien się zgodzić. Tak myślę.
Tak, no już, no kurde, to jeszcze, o. Dobra. <clears throat> No i ostatni przejazd będzie zrobiony zaraz. Się przepinamy w talerzówkę. Tam coś, jakieś powiadomienia z Discorda mi przychodzą oczywiście. O, tu jeszcze jedna kostka. Nie, panie. Jakby tak z rozpędu wjeżdżać. Ale no później pewnie. Nie uciągnę takiej masy. Masy, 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 masy. Ej, ej, ej. Dobra. Podnosimy. Przecznik jeszcze walnę. Przecznik zróbmy taki. O, jeszcze tu sobie można przejechać raz. W sumie to zrobię. O, no to dziękuję, do widzenia. Kurde no. Tyle do stacji. Ale dobra, cięcie. Dobra, a więc tak jak widzicie, już mam brony zapięte. Jadę już do pola. O, już mi jedzie tutaj. Dobra, piąteczka. A jak przejechał, o kurde. Dobra, w sumie to już mogę też zabronować. Trochę to porozciągam tutaj. W sumie tutaj też był taki plan, żeby to zabronować po talerzówce. No, a więc możecie dać znać, jak się wam odcinek podobał. No bo w sumie zaraz kończę. O. Wyrównamy tutaj. Wjeżdżam, żeby uprawić to w miarę chociaż. No tak wiadomo, rozbronować jakby te. Po pługu. Oj, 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 oj. Redukcja, redukcja. No dobra. W sumie tutaj to nie, ale dobra. Będzie dobrze. Ale no to fajnie już uprawia, nie powiem. Fajnie te grudki rozbija.
Będzie muszę sobie potalerzować. W talerzówce pewnie pojadę jeszcze z pronami. Tak myślę. A w ogóle, no i tak. 40 zatankowana już, jak dobrze widzicie. 40 już. Talerzówka wpięta na polu zostawiona. Za ropę wyszło 100 zł. Więc czy dużo, czy mało? Nie wiem. Chyba w miarę. Nie za tanio, to nie za drogo. No i tak, skończę to bronować. Bo i wtedy będzie koniec odcineczka. I prawdopodobnie w jednym z najbliższych będą żniwa jeszcze <clears throat> pszenicy, późno żniwa pszenicy. Bo naprawdę bym chciała dojść w tym roku. I od razu kukurydza następny po tym. Rozlewanie gnojowicy na tym może się pojawi. I no w następnym odcinku dużo powinno się podziać, bo chyba już dojdzie nowy ciągnik. A z nim nowa prasa. Znaczy no, prasę to akurat za sporo kupiłem. <clears throat> Kupię, bo jeszcze nie kupiłem. <clears throat> Ale prawdopodobnie już mam jedną na oku. Sprowadzana prasa. Nie jakaś tam nowa. Bo prawdopodobnie by ten ciągnik nie uciągnął nowej. Wiadomo, taki większy, mały to tam. Ale no, będzie miał i co przy tej robić pewnie. O ile ją kupię. Ale powinno się udać. Jeszcze nic nie obiecuję, ale jak to się uda, to będzie miodzio. Będzie miodzio. <clears throat> A więc potalerzowane, pobronowane. Dzisiejszy odcinek myślę, że w miarę spoko wyszedł. Pewnie nikogo już nie ma w tej minucie odcinka. <laughs> Bo tu już gdzieś jest 20 minuta, a więc no, na pewno nikogo nie ma o tej minucie. Zawijamy, składamy hydrauliczne, panie profesorze. Hydraulikiem ręczne.
Dwa. Chłopci pan. No i dobra. A w ogóle tu jeszcze może trochę to przeciągnę. Puszczamy. No. Wiadomo, nie potalerzowane, to będzie to dalej widać. Zawinę sobie, bo tu po talerzówce zaraz się weźmie. Jeszcze zamulię, grzankę wepnę. No i dobra. Dzięki za oglądanie. W tym odcinku to by było wszystko. Zapraszam do sekcji komentarzy. Zostaw lajka, subika, żeby kanał się rozwijał. I dzięki za oglądanie. Siemano.